W sobotę czternastego grudnia Duży Rynek w Świeciu wypełnił się wystawcami, którzy zaprezentowali swoje wyroby na pierwszym targowisku świątecznym. Organizatorami imprezy byli Ośrodek Kultury, Sportu i Rekreacji oraz Urząd Miejski. Mimo niepewnej pogody na płycie rynku stawiło się dwudziestu pięciu wystawców, a mieszkańcy Świecia chętnie zwiedzali poszczególne stragany. Rzadkością był powrót do domu z pustymi rękoma. Nie ma się co dziwić, skoro w kilkanaście minut można było skompletować ozdobę na choinkę czy wigilijny stół, zaopatrzyć się w prezent i kartkę świąteczną, a na koniec nasycić podniebienia smakowitymi potrawami zarówno kuchni polskiej, jak i bułgarskiej. Najmłodsi oblegali namiot świętego Mikołaja, który rozdawał słodycze i fotografował się z wszystkimi chętnymi. Wystrój stoisk był oceniany przez jury. Postanowiło ono nie przyznawać głównej nagrody, bo trudno było wybrać jedno stoisko, które najbardziej by się wyróżniało. Mikołaj w tym dniu okazał się być jednak bardzo hojny i dzięki temu można było przyznać dziesięć równorzędnych nagród. Trafiły one do Pauliny Cel, Hanny Michałek, Jadwigi Kwieciak, Młodzieżowego Mini Przedsiębiorstwa Periantaj, Zakładu Poprawczego w Nowem, Zespołu Szkół Centrum Kształcenia Praktycznego w Grubnie, Gminnego Koła Gospodyń Wiejskich w Jeżewie, Stowarzyszenia Edukacji i Rozwoju Wsi Sierosław Razem Łatwiej, Cateringu Jarosława Brusia Wehikuł Czasu i kwiaciarni Sonia pani Elżbiety Koziel.
Złote anioły przylatują nad nasz stół, drzewko lśni, przy nim my, kolędników małych sznur. To, co niedobre, już z pamięci wywiał wiatr. Świętą noc, życzeń moc, z betlejemskich płynie gwiazd. Płynie gwiazd. Świąteczny czas, magiczny czas, wyzwala dobre iskry w każdym z nas. Cały świat choć kilka dni chce lepszym być. Świąteczny czas, magiczny czas, wyzwala dobre iskry w każdym z nas. Cały świat choć kilka dni chce lepszym być, lepszym być. Chciej i ty.